W trzeciej części serii Turystycznie Historycznie zapraszam Was do Będzina, czyli do mojego rodzinnego miasta. Myślę, że jest się czym pochwalić, także zaczynamy. Na wejściu zabieram Was na Górę Świętej Doroty, czyli inaczej tak zwaną Dorotkę. Ale po kolei. Generalnie mówiliśmy kiedyś sobie na lekcjach, że Grecy mieli swoich bogów, którzy zamieszkiwali sobie Olimp. A tutaj będzie zagłębiowski Olimp. I tu musicie pamiętać, że Będzin, pomimo tego, że leży w województwie śląskim, to nie jest Śląskiem, jest Zagłębiem i o tym tutaj warto też pamiętać, podobnie jak Sosnowiec, Dąbrowa i tak dalej. Ale to tak na wejściu. Generalnie, sama ta Dorotka, o której mówię, ma też inne nazwy. Nazywa się Złotą Górą, Zagłębiowską Jasną Górą, tutaj też troszkę religii naszej współczesnej, ale też Górą Tabor. Jest to wzgórze o wysokości 382 metrów nad poziom morza i to czyni to wzgórze, to wzniesienie najwyższym punktem generalnie na Wyżynie Katowickiej. Generalnie historia tego miejsca sięga czasów kultury łużyckiej, czyli gdzieś mniej więcej XIV aż do III wieku przed naszą erą. To na tym wzgórzu znajdowała się osada mieszkalna, jakieś pogańskie miejsce kultu. O tym warto pamiętać, ponieważ tutaj będzie zaraz odniesienie do czasów współczesnych, do chrześcijaństwa, jak stare wierzenia były przez chrześcijaństwo z ziem polskich wypierane. Udokumentowano też, że to grodzisko na wzgórzu pochodzi też z wczesnego średniowiecza, czyli tam do tej pory prawdopodobnie ten kult pogański musiał się utrzymywać. Dlaczego mówiłem o tym, jak to chrześcijaństwo wypierało poprzednie wierzenia? Ponieważ generalnie na samym szczycie tego wzgórza, tej Dorotki, znajduje się zabytkowy kościółek pod wezwaniem Świętej Doroty, ale jest on z roku 1635. Więc generalnie chodziło o to, żeby stare miejsca kultu zlikwidować. Ale ludzie by się buntowali, więc w tym momencie można byłoby coś w zamian za to innego wybudować. I tak powstają też kościoły w tych miejscach, powiedzmy, że kultu pogańskiego. Tak jest właśnie między innymi z tą Dorotką. Cofając się jeszcze do tych czasów pogańskich, prawdopodobnie to wzgórze, ponieważ było dobrze usytuowane, mogło być też siedzibą jakiegoś tamtejszego władcy, jakiegoś księcia albo kogoś podobnego, ponieważ jest to kraina, znaczy teraz jest to Grodziec, część Będzina, ale generalnie jest to kraina, która leży pomiędzy Przemszą a Brynicą, czyli dwiema rzekami. Pośrodku tego grodziska kiedyś stała jakaś świątynia i tam znajdowały się tak zwane białe kapłanki, które były pod opieką starca. Wracamy do wierzeń pogańskich. Tutaj też zbierała się tak naprawdę cała starszyzna na narady, na jakieś wiece i tak dalej. To jest też słowiańszczyzna. Więc można powiedzieć, że poza takimi miejscami, powiedzmy, że kultu pogańskiego, lud też zbierał się na jakieś uroczystości. I mogło być też tak, że jak byłoby zagrożenie, no to na najwyższym szczycie łatwiej się broni, więc mogło być to też pewnego rodzaju schronieniem. Niegdyś to grodzisko, jako mówimy o prehistorii, Jako miejsce obronne, można powiedzieć. Było ubezpieczone na pewno wysokim wałem, było usypane z ziemi, no ale jak już mówiłem o tych dwóch rzekach, o tej Przemszy i Brynicy, to prawdopodobnie mogło być też tak, że było otoczone swego rodzaju fosą. Także tutaj o tym warto pamiętać, o tym, co było niegdyś, jeżeli chodzi o samą Dorotkę. Ale jak już jesteśmy w dobie chrześcijaństwa, to trzeba było w jakiś sposób to jakby potwierdzić. Więc przez wzgórze przechodzi historyczny szlak handlowy, tak zwana Via Regia. Jest to jedna z wielu takich nitek, które były szlakiem, albo właściwie to drogą świętego Jakuba. Był to szlak taki pielgrzymkowy owego Jakuba, świętego Jakuba, który prowadził aż do Santiago de Compostela w Hiszpanii i tam później tego Jakuba, apostoła, bo to zapomniałem nie powiedzieć, po prostu pochowano. I można powiedzieć, że ten szlak jest znakowany muszlą świętego Jakuba lub jakąś taką żółtą strzałką. Niegdyś tam jakieś źródełko miało wybijać, które miało leczyć. Generalnie bardzo ciekawe rzeczy, jeżeli chodzi o religię, od wieków, można powiedzieć, tam się działy. I tak jak wspomniałem wcześniej, tam jest też kościółek, ale otoczony jest taką dużą kępą drzew, że ciężko jest coś zobaczyć. Trzeba było troszkę za te drzewa wyjść i tam będzie można sobie zobaczyć widok, a powiedzmy, że całej tej naszej części zagłębiowskiej, ale też patrzymy sobie w kierunku Śląska. Także to jest pierwszy krok, możemy się przejść dookoła. Fajerwerków nie ma, ale myślę, że warto byłoby na tę Dorotkę przynajmniej raz, będąc w Będzinie, się udać. I na tym można sobie tą pierwszą część zakończyć. W drugiej będziemy mówili o zamku w Będzinie.